Już w najbliższy piątek w Multikinie rozpoczynają się czterodniowe obchody Dnia Dziecka. Z tej okazji kino przygotowało kilka niespodzianek.
Well, well.
Dzień Dziecka w Multikinie będzie trwał 4 dni, bo już od 30 maja startujemy z atrakcjami, z bajkami. No i wszystko trwa do 2 czerwca, także 4 dni w Multikinie, wiele atrakcji dla dzieci, wiele filmów. Wracamy trochę do starszego repertuaru, bo będą filmy, które już można było zobaczyć w Multikinie, jak Pan Peabody i Sherman, jak Lego Przygoda w 3D, ale też filmy z obecnego repertuaru dla dzieci trochę młodszych, trochę starszych. Dla młodszych bardzo fajna produkcja to Listonosz Pat, dla trochę starszych dzieci Czarownica w 3D, o której też powiemy w programie. No i film Czarnoksiężnik z Krainy Oz to taka nowość. Także szeroki repertuar filmowy i do tego sporo atrakcji. W sobotę, w niedzielę będą atrakcje na holu przewidziane, malowanie buziek, fryzury dla dzieci, baloniki, cukierki i mnóstwo jeszcze rzeczy.
Jedną ze wspomnianych atrakcji będą premierowe seanse Czarownicy z Angeliną Jolie w roli głównej.
I shall bestow a gift on the child.
Premiera tego filmu 30 maja, czyli w najbliższy piątek. O tym filmie dosyć sporo się mówi, dużo widzimy już reklam tego filmu. No, produkcja zrealizowana z wielkim rozmachem, w roli głównej Angelina Jolie. No i film, który może się taki trochę wydawać tajemniczy, trochę nawet straszny, także może dla trochę starszych dzieci, ale też dla całej rodziny, bo w ogóle film inspirowany tą Królewną Śnieżką Disneya, to też film produkcji Disneya, także bardzo ciekawa produkcja, jak ktoś lubi takie baśniowe opowieści, to myślę, że to film dla niego.
I had wings once. They were strong, but they were stolen from me.
Przypominamy, Dzień Dziecka w Multikinie już od 30 maja.
There is evil in this
Więcej szczegółów na www.multikino.pl.
and revenge.